Dzień dobry, witam serdecznie. Piotr Wiśniewski, firma Camper4mountain. Słuchajcie, właśnie wydajemy pięknego, prawie że nowiutkiego kampera z odwróconym dachem, który miał prysznic, miał toaletę, ale moi sąsiedzi zdecydowali, że tego nie potrzebują. Musieliśmy to usunąć, założyć szersze łóżko i właśnie przyjechali go odebrać. Idę po nich i Artur zaraz zrobi im szkolenie. Chodźcie. Słuchaj, bo wiesz co, ty nie do końca jeszcze pamiętałeś, który samochód wybraliście, nie?
Dzień dobry. Nie no, chyba ten.
I to będzie ten.
Cześć. Michał.
To będzie ten. To jest Artur. Artur wam opowie wszystko o tym samochodzie. Pokażę wam, co w nim można robić. Znaczy, może nie co robić, tylko co to...
Z czego można korzystać?
Co robię, też pokażę.
<laughs> Na Artura musicie uważać. <laughs> Także słuchaj, Artur, zajmij się moimi sąsiadami. Jak czegoś nie będą wiedzieli, nie?
Cześć.
To nie dzwonią do żony, tak?
Tomek jak zwykle wychodzi. <laughs> Słuchaj, przekazuję ci pałeczkę. O, i bierz się do roboty.
Raz, raz. <laughs> Najlepiej to robić na zamkniętych drzwiach, to jest wersja long. Wkładamy ten haczyk tutaj. Załamujemy to w takiej posiadłości, jak nam potrzeba. Wykręcamy to na zewnątrz. Zostawiamy to tak. Tutaj mamy nogi, które wypychamy najpierw na siebie i później na dół. Tutaj mamy pokrętło, którym regulujemy wysokość podniesienia, tak?
Mhm.
Co bym tutaj polecał? Kiedy otwieramy na maksymalną długość, ta noga jest prosta.
Tak.
Ona znajduje się nad drzwiami. Musimy podnieść na taką wysokość, żeby drzwi nie kolidowały z tym pałąkiem, tak? Czyli podnosimy sobie wyżej od wysokości drzwi. Kiedy ona będzie prosto, to ona będzie dosłownie nad drzwiami. I można uderzyć drzwiami o dokładnie.
Żeby nie uderzyć, dokładnie.
Tą stronę sobie podnosimy wyżej, na przykład tą zawsze można zrobić niżej i wtedy podczas deszczu cała woda będzie schodziła w jeden kąt i będzie zlewała się w jeden
A w razie wiatru jak to zabezpieczyć ewentualnie?
Dla wiatru zaraz już pokażę. Z dołu mamy takie podkołki, zapięcia, które znajdują się, momencik, to schowam.
I to już jest zabezpieczenie i już nic, już nie nic nie robi.
Tak, i to jest zabezpieczenie, nic nie robimy. Dokładnie. Już mówię, co my tutaj mamy. Tu mamy komplet śledzików.
A, to właśnie tymi śledziami tam trzeba zabezpieczyć, tak?
Tak, i tymi śledziami zabezpieczamy w dół. I to jest wszystko, nie? Mamy jedno światło przy wejściu od razu, sterowane ręcznie. I drugie światło mamy na markizie.
O.
Markiza górne, tutaj pod guzikiem to środkowe, tak?
Tak.
To znaczy, że kiedy chcemy szybko, na szybko, nie wchodząc do środka, sobie odpalić światło. Tak, robimy teraz tak.
Mhm.
Dalej, przejdziemy w tym kierunku. Tutaj mamy sterownik SimpleCamp. Na czym to polega, że mamy poustawiane na przykład różnego rodzaju światła, możemy tutaj działać pompka wody i różne takie rzeczy podpięte pod system sterowania. Tu jest wszystko podpisane w języku polskim, także wszystko widać, tak? Czy włączamy, czy wyłączamy sobie to.
Tak.
Aha, czyli to jest oświetlenie. Dobra.
Całe sterowanie. Teraz tak, sobie wchodzimy na przykład, przesuwamy poziom wody szarej i czystej. Widzimy sobie tutaj w oprocentowaniu, ile to jest w litrach, nie? Czyli tutaj wszystko sobie i przesuwamy po prostu drugi. Temperatura w środku na zewnątrz. No i tutaj ustawienia, czyli tutaj sobie po prostu ustawiamy sobie to w ten sposób, jak sobie chcemy język i tak dalej. To jest takie bazowe ustawienie. Czyli tutaj nie wchodzimy sobie. No znaczy możemy wchodzić, oczywiście teraz możemy wchodzić, <laughs> jak wasz kamper jest. I teraz tak, po prostu przesuwając z lewa na prawo, czy z prawa na lewo, możemy sobie widzieć, jak to wszystko działa. Żeby okienko otworzyć, wciskamy guzik i przesuwamy to. Żeby wodę zrobić gorąco, wiadomo, tak samo jak w domu, nie?
No tak.
Przykręcamy to i to wszystko działa, nie?
Tak jest. Mhm.
Indukcja działa, kiedy jesteśmy podpięci pod prąd 230, tak jak zaraz pokażę z przodu.
Czyli to z zewnątrz musi być.
Zewnętrzne, dokładnie.
Inaczej nie będzie.
Na wypadki, kiedy jesteśmy na dziko, czy ogólnie chcemy gotować, tutaj wyjmujemy sobie kucheneczkę.
Tak. No to tu. No, tak jest.
Ona jest na kartuszy, szybka wymiana i gotujemy sobie na dworzu.
Mhm.
I co ważne, jak wyjmujemy, to jest taki dziobek, który trzeba trafić tak, żeby to później podczas jazdy nie latało.
Żeby w to, no, nie latało.
Dokładnie. To jest.
To tu kapujemy.
Dobra, to jest coś.
Lodówka non stop chodzi, tak? Że tak powiem?
Znaczy ustawiamy sobie tak, jak sobie chcemy, tak? Tutaj po prostu.
Ale nie, że pod prąd jest ten zewnętrzny. Tu ona non stop.
Nie, ona chodzi na. To jest 12, tak.
Tu ten pilocik od czego też od świateł?
To jest światło od gwiezdnego nieba. Czyli tutaj na górze mamy takie gwiazdki. Coś takiego tam. Na fajne wieczory wam powiem. <laughs> Tak, na temat szybkiego ogrzewania Webasto.
Mhm.
To jest sterownik od Webasto.
Mhm.
Ustawiamy sobie na przykład temperaturę pokrętłem. Można maksymalnie 35 stopni włączyć.
Mhm.
Wciskamy guzik i teraz się załącza Webasto. Działa albo cały czas, albo włączamy sobie na godziny, zależy co sobie chcecie, nie? W gorące dni polecam na przykład użyć wentylatora.
Mhm.
O, i wtedy po prostu włącza się nawiew powietrza w aucie i to pobiera prąd z dodatkowego akumulatora i cały czas u nas tutaj kondensacja powietrza jest. To nie jest klimatyzacja, ale zawsze jakiś ruch powietrza.
Mhm. Ten dodatkowy akumulator jak on się ładuje? W jaki sposób?
On ładuje się przez solar, przez podłączenia zewnętrzne i przez alternator podczas jazdy.
Aha, czy podczas...
Trzy sposoby ładowania mamy to w ten sposób.
No.
Stopień naładowania tego akumulatora jest tutaj, nie?
Czyli to tam się nie ładuje tym prostownikiem tak przysłowiowym, tak? W domu tam. Nie.
Nie, wszystko jest naładowane tutaj przez albo w sieć.
Ale przykładowo przyjedziemy z trasy gdzieś tam po tygodniowym wyjeździe, to co? Coś muszę ładować, robić?
Nie, bo on w tym czasie ładuje się na przykład solarem.
Ładuje się, no.
Do samego przodu i tutaj załadować sobie tyle rzeczy, ile wam będę potrzeba. Tutaj mamy szafeczki.
Tak, tylko później na noc wiesz, o co chodzi. Kłopot, gdzie to kurwa.
Wysokość łóżka jest taka.
Czyli to wszystko może się zmieścić
Coś tu
A, czyli
pod łóżko.
fajnie się pojemniki, wiesz co, takie pojemniki
pod łóżko, nie? Takie właśnie
Tak, tak.
się
pojemniki zamykane, pyk, pyk, pyk.
Nawet w tym Actionie sobie kupicie tam różnego rodzaju.
No właśnie pomyślałem o Actionie. Po co?
Powiem do tematu. Tutaj mamy podpięcia pod prysznic zewnętrzny.
Mhm.
Tutaj mamy, mieszamy tym wodę i włączamy tutaj sobie pompeczkę i mamy tutaj na przykład gorący prysznic, na zewnątrz sobie też gorąca woda idzie.
No, jakoś tu, o, tu.
Cały system jest, znajduje się boiler i cała woda, znajduje się wszystko tutaj, w tych meblach, nad kulą.
Okej, i jak to się uzupełnia?
Tutaj mamy wlew.
A ten właśnie był do czego? A tu...
To też jest prysznic zewnętrzny.
A, czyli tu podłączamy słuchawkę?
Tutaj też możemy podłączyć słuchawki, bo tutaj mamy dwa, macie dwa podłączenia.
Mhm. Okej.
Słuchawka znajduje się tutaj, w tym miejscu.
Mhm.
Podpinamy się na szybkozłączkę, tu jest szybkozłączka, wkładamy tutaj tyle. I tu jest
Cyk, pyk, no.
To jak tutaj tą wodę wlewać? <laughs>
wężykiem. Wkładamy tutaj wężyk i wlewamy.
A jak się przeleje, jak co, czy to no, poleci na dół?
Nie przeleje się, bo pod spodem tam, gdzie szara woda jest wypływ, czyli jak jest nadmiar, po prostu poczujecie, że spod spodu zaczyna się woda.
Tam leci. A, i to właśnie tak i tak.
I to mamy kanapę, tak?
No i tu mamy równy.
I teraz tak, żeby sobie wyregulować, tu jest taki uchwyt. Ciągniemy i na przykład mamy tak, trzy poziomy regulacji kanapy, żeby możecie sobie postawić lub tak, lub mocniej, tam do czytania książki, lub całkiem w pionie, kiedy składamy już kanapę do przesuwania do przodu, do tyłu.
A,
Nie? I samą kanapę można przesunąć oczywiście jeszcze do tyłu. Tak. Przede wszystkim obrotnicy, żeby zacząć obracać, trzeba podnieść siedzenie w regulacji do samej góry. Czyli mamy regulację na każdym z siedzeń. Zawsze dajemy do samej góry. Z prawej strony mamy tu taki wskaźnik pomarańczowy, proszę zobaczyć.
jest.
U mnie z prawej. I obracamy do środka. Cyk.
I co? I można teraz regulować z powrotem sobie ten dół, na dół, do góry, tak?
Tak. I to ustawiamy sobie w tą pozycję.
Położenie, tak?
Tak. Podłokietnik ustawiamy w sposób kręcenia.
Tak, podłokietnik to rozumiem.
To wiemy, nie? I tak samo z drugiej strony to działa, nie? Teraz tak, żeby solar i w ogóle prąd, wszystko było. To jak w domu, eski, tak? Muszą być do góry, tak? I ta eska to jest taka główna. Ona odpowiada od lodówki i takie rzeczy, i ładowania solara, i podpięcie.
Mhm. I to ma być ciągle włączone, tak?
No stop.
Tak, ono jest to łączone i po prostu o tym zapominacie.
<laughs> Słuchaj, nie, ale naprawdę jakbyś tam poszedł.
I tyle, nie? Pokaż mi, jak zależy.
<laughs>
Pokażę mi.
Jak Michale? Szkolenie? Będzie wszystko pamiętał?
Tak, tam w praniu.
Łatwizna, nie? Kaszka z mleczkiem.
W praniu wyjdzie.
Słuchaj, generalnie, słuchaj, masz najładniej zrobione wykończenie w tym samochodzie. Za takie obszycie alkantary to jest naprawdę kupa więcej hajsu niż na przykład w takim filcu, bo to jest dużo więcej pracy. Tak Ci się trafiło, że wybraliście no taką wersję targową.
No, a co ona jest tu, wiesz, docieplona? Jak to wygląda?
Tak.
Tu jest docieplony, dół jest docieplony, jo?
No dół to masz taką pianę, nie? Bo to masz 3 cm podłoga zaizolowana, docieplona.
No. Mhm. Ile on waży teraz w takim stanie?
W tej chwili ten samochód waży
Bez wód, bez niczego. Nie, z wodami powiedzmy.
bez wód. 2 tony 360. Jak twoje wrażenia?
Widzę, że jesteś przytłoczony ilością wiadomości, wrażeń.
Taki on dużo, dużo, wiesz, dużo informacji, ale się opanuje, nie?
Informacji to nie jest tak. To nie jest tak hop siup. Już to widzę. Sąsiad! Ty jak to zrobić?
Też on będzie dzwonił.
<laughs> Łańcuchem.
No wiesz, no. Tu nie musiało być alkantary przykładowo, bo jak się obsuszy, wiesz, tego, będziesz się kąpał.
Mhm. Słuchaj, to możemy jeszcze zawsze te...
Ale co, w jakim celu to jest?
No otwieranie od środka. Jak cię małżonka zamknie, żebyś mógł się wydostać. W razie jak będziesz miał karę.
A przykładowo do spania, co, jak zamknąć auto, żeby do spania?
Ja go zamknę, ja go wypiję.
To normalnie jak pilotem, wiesz, że normalnie jak zamykasz samochód, tak byś zamykał.
Możesz jeszcze sobie zamówić, proszę Ciebie, możemy Ci założyć zabezpieczenie takie berlok. To wtedy są takie bolce sztaby. Jak pojedziecie sobie gdzieś w dzikie kraje, żeby ktoś do Was nie wszedł, żeby ktoś się, nie wiem, nie wyszarpnął i nie zmolestował, no to wtedy zakładam takiego berloka. 6,5 tysiąca netto, taka zabawa.
No dlaczego?
A niech molestują! <laughs>
No niech molestuje.
Pierwszy wyjazd, tutaj małżonka jak będzie jechała z koleżanką, słyszałem, że ona wyjeżdża z koleżanką.
Nie, jutro my planujemy. Nie?
A widzisz, to może się załapiesz.
Nie, niech mnie najpierw nauczy, słuchaj, a później to już
Albo
No, muszę, wiesz, pokazać.
nie będzie mi potrzebne.
no, pojechać, popróbować. Ale tak pojedziecie na kemping, to będziecie tacy, wiesz, czy na dziko.
Kemping.
Kemping.
Tak.
No to będzie...
Coś tam zobaczymy.
A zresztą dokładnie.
Wiesz, na kemping...
Jest opcja, widzisz, teraz można samowystarczalny być.
Słuchajcie, wiecie jaki jest minus
Jaki?
kupowania u nas kampera?
Jaki?
Że jedziecie na kemping i wszyscy, którzy u nas robili usługi, którzy mają u nas samochody, którym robiliśmy właśnie jakieś tam dachy, wjeżdżasz i stoją takie samochody z tymi napisami Camper4mountain i nagle przychodzą i ja, ty też u Piotra robiłeś, wiesz, i wieczorem mi wysyłają zdjęcia, że już razem winko, piwko, rozmowy, kawka, nowe znajomości, nowe przyjaźnie.
Tak. No bo tu coś jest charakterystycznego?
Tak.
A, jest właśnie ten, no właśnie.
No, na Subaru możemy też nakleić.
No i dupa. Za niewielką opłatą, czemu nie?
Bo w ogóle to, mimo miałem to na początku powiedzieć, ale to na końcu powiem. Michał jest miłośnikiem w ogóle motorsportu. W rajdach jeździsz od ilu lat?
25.
25 lat. A ty masz więcej?
6.
I myślę, że wiesz co, jeżeli mógłbyś Rafałowi przekazać, nie wiem, kilka filmów, zdjęć z twoich popisowych akcji, poczynań, słuchaj, no fajnych samochodów też napsułeś.
Poczynań?
Począwszy od czerwonej Lancii.
Miałeś czerwoną Lancię?
Ile lat temu, co?
Tak. O,
Kurde, jakbyś miał jakieś zdjęcia.
A to jeszcze nie zna moich czasów.
mam zdjęcia gdzieś.
Jakbyś miał jakieś zdjęcia Rafałowi dać, byśmy takie fajne przebitki powrzucali. Michał nie ma tej jednej klepki, no tak to trzeba nazwać. Ty się nie boisz szybkości, nie boisz się, nie?
Masz jakąś blokadę na rajdzie? Nie ma. Naprawdę, słuchajcie, jak się Michała poczynania ogląda, to ja mam gęsią skórę, nie? Co, tak generalnie chyba z tobą nie chcą konkurować chłopacy, bo... <laughs>
To już może wystarczy, co tego cukrowania.
Nie, ale no tak...
Twoje poczynania na noże też można oglądać.
No, można.
No, a moje? Tak, też, co ja tam zgruzowałem?
No, Subaru.
Subaru, Fiestę, pozdrawiamy Karola, prezesa, też żeśmy jego Fiestę zgruzowałem. No ale słuchaj, no jak się jeździ, nie?
No ale co, no. To coś swoje wypadki, no to.
No właśnie. Ostatni skok, ten filmik, o Rafał, jakbyś gdzieś ściągnął ten jego skok, to powiem ci...
No jest do ściągnięcia na YouTubie.
Jaki skok?
No co pozamykał zawieszenia.
No na tych. No. No teraz to ciebie nie było. No. W tym Osówku gdzieś tam.
A, na Lubawie.
Na Osówku.
Także ja myślałem w ogóle, że to są mistrzostwa świata, nie? Mówię w Mikołajkach, mówię, kto takim Subaru poszedł, nie? <laughs> Także Michał, miłośnik motorsportu, wydaje mi się, że ten samochód też będzie chyba fajną bazą właśnie na wypady, na wyjazdy, Mikołajki, co? O.
No brakuje nam podstawowego elementu, haka. Rajdówkę nie zapniemy.
Słuchaj, ale no zlecenie, zamówienie i zakładamy. Także Michał, w Mikołajkach na pewno będziecie, co? Tym autem? Czy nie?
Już byliśmy.
Na pewno.
W tym roku to już byliśmy.
W tym roku, no właśnie.
Ale w przyszłym?
No pewnie.
No, jak co roku.
Na odcinkach, co? Ale ty, Ania, zobacz, na odcinek jedziesz sobie, stajesz gdzieś ładnie, tu daszek otwierasz, u góry sobie leżysz, podziwiasz, jak twój stary idzie po dwie paki tam tymi szutrami.
No tak, wieczorkiem. No. Tak.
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 Dziękuję wam serdecznie, miło was było gościć.
Dzięki, Piotrek.
Fajnie, żeście przyszli.
Fajnie było poznać.
Fajnie, żeście przyszli kupić samochód, była okazja spotkać się i porozmawiać, bo mamy do siebie daleko.
Tak. Kłopot.
Zapraszam do nas na montaże, na zakupy, na porozmawianie, na kawę. Dzwońcie już w godzinach, proszę, może 7:15. <laughs> Ostatnio po 22, po 23 mam telefony. No i co, dziękuję serdecznie i do zobaczenia na kempingach, co?
No tak.
Wypatrujcie Michała i Ani. Bardzo gościnni, sympatyczni, także na pewno się wami zaopiekują i albo Ania szczerze powie, co jej pasuje, co jej nie pasuje, nie ma hamulców ani blokady. <laughs> Michał też.
No ja to może bardziej tak skrycie coś, ale...
O tak, w duchu. To do zobaczenia.
No to tyle, no.